Pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy już w Adwencie, czasie oczekiwania na Boże Narodzenie i mówią o tym od razu czytania. Dzisiaj mamy pokazaną wiarę setnika. Setnik, który mówi do Jezusa: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Jezus odpowiada: przyjdę i uzdrowię go. A setnik mówi: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Powiedz tylko słowo, a będę zdrowy, a moja dusza będzie uzdrowiona, jak mówimy przed każdą komunią świętą. Tę modlitwę setnika bierzemy, każdy z nas, na modlitwę zawsze przed Komunią Świętą. I na końcu tej Ewangelii Pan Jezus mówi, że wielu przyjdzie z zachodu, ze wschodu i zasiądą do stołu. Całe Boże Narodzenie jest pokazaniem, że rozpoznają Jezusa nie ci, którzy są do tego przygotowani, że ci, którzy są przygotowani, nie rozpoznają znaku czasu. Cały Adwent jest pokazaniem, że Syn Boży przychodzi w narodzie wybranym według obietnicy, którą znają na pamięć, a jednocześnie do wszystkich, do całego stworzenia, do każdego człowieka, bo Jezus przyszedł zbawić każdego człowieka. I na tym się chcemy zatrzymywać, na oczekiwaniu na Zbawiciela. Każdy z nas, Pan przychodzi, oczekuj Go, czekaj, bądź cierpliwy. Bądź cierpliwy wobec siebie, wobec swojej rodziny, wobec swoich bliskich, aby odnaleźć w nich Jezusa, aby zauważyć w nich Jezusa, ale nie trać nadziei, że miłość jest możliwa. Nie trać nadziei, że Pan przychodzi w konflikty, które są, że Pan przychodzi tam, gdzie naród wybrany był uciemiężony przez okupanta. Nie trać nadziei, że Boże Narodzenie jest możliwe i to jest czas oczekiwania. Buduj nadzieję w swoim sercu. Chcemy to robić. Buduj nadzieję wobec Polski, wobec Kościoła, wobec swojej rodziny. Buduj nadzieję, że miłość jest możliwa. To odbudowanie nadziei jest konieczne. Może się wydaje, po co? Znowu? Czy to ma sens? Te same pytania zadawali sobie 2000 lat temu. Po kolejnym oczekiwaniu już myśleli, że Mesjasz, już myśleli, że Mesjasz, już myśleli, że Mesjasz. I znowu, znowu tak. Odbuduj nadzieję, że miłość jest możliwa, aby móc przyjąć Jezusa, który przemienia wszystko. A ci z nas, którzy, wielu jestem przekonany z was, ma takie doświadczenie. Pan przychodzi, wszystko się zmienia. Problemy, trudności, brak pracy. Pan przychodzi i się wszystko rozwiązuje. On sam to rozwiązuje. I na to czekamy.
Obudź nadzieję, że zmiana jest możliwa. Obudź nadzieję, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Postanowienia adwentowe, które podejmujemy, właśnie temu mają służyć, aby otworzyć serce na miłość Pana Jezusa, na przyjęcie jej na nowo. I na to Wam błogosławię, na całą drogę Adwentu, oczekiwania, budzenia nadziei w sercu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was dzisiaj wieczorem na mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie. Będę z Wami razem się modlił. Jeżeli tylko możecie, to włączcie o 19:00, 18:30 już zaczynamy. Włączcie transmisję, bądźcie z nami. Tutaj poniżej jest link do tej transmisji. Tymczasem kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.